Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka troszeczkę inspiracja znaną i lubianą serią Uparta jak Osioł z kanału Planeta 4. Tam koleżanka Sylwia drapie sobie zdrapeczki bonus 7. Także jeżeli chcecie zobaczyć całą tą serię, wbijajcie do niej na kanał. Link zostawię w opisie. No i ktoś, jeżeli ma ochotę, zostawi tam subskrypcję, będzie fajnie, bo już tam do 1000 jej niewiele brakuje. No a ja dzisiaj namierzyłem sobie w sklepiku Lotto taką zdrapeczkę w takiej wersji kolorystycznej czerwonej. No i spróbujemy, zobaczymy, jak ona się będzie przedstawiać. Seria fajna, warta oglądnięcia. Także jak ktoś ma ochotę, no to odwiedzać. A my dzisiaj sobie zdrapiemy dwie zdrapeczki. Bonus 7 z numerem 22 i 19. Czego będziemy szukać? No wiadomo, tuby z dolarami, ewentualnie siódemki, która pomnoży nam wygraną razy 2. Tak więc przybliżymy sobie troszkę. No i lecimy dalej z tematem. No i mamy pierwszy plik. <clears throat> Także będzie jakaś wygrana. Dalej mamy diamenciki, piłeczkę, plecak, korona i kwiat, rowerek, biedroneczka, awokado, wisienka, podkowa, Karta. Balsam. Cytrynka. Perełka. Jeszcze jakaś siódemka by się przydała. Ananas, słoneczko. Narty i palma. No niestety nie mamy tu nic więcej, ale tu mamy jakąś tam wygraną. Może być. Zobaczymy. No dobra, dyszka jest. Także na razie osiołek się spisuje. No to fajnie, to lecimy sobie <clears throat> z drugą i zobaczymy, jak się temat będzie przedstawiał. Plecaczek, cytrynka, <clears throat> gwiazda, ananas. <clears throat> No i co? Mamy kolejny plik. O, czyżby osiołek dzisiaj zaszalał? No dobra. Narty, rower, koronka, balsam, kawusia, biedroneczka, słońce. Gdzie siódemki nie ma, ale jakby dobry plik siadł, to i siódemki mi nie potrzeba. Diamenciki, podkowa, karta, chmurki i zegarek. Dobra, no to sprawdźmy, że tak powiem. Gdzież ten plik się ukrył? Dobra, tu mamy. Co my tu mamy? Pewnie dyszka będzie jak malowana. Tak jest.
No i fajnie. Tu mamy te C. No i dobra. Także dwie sztuki zakupione. Osiołek dzisiaj ogarnął temat nadzorowo. Także dwie dyszki odzyskane, dwie zainwestowane. No i fajnie. Także wymienimy sobie prawdopodobnie na jakieś inne, albo jeżeli będzie jeszcze dostępny bonus, no to sobie spróbujemy. A Was zapraszam do obejrzenia całej serii na kanale u Sylwii i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!